Cześć wszystkim. Trochę nas nie było, ale nie było co nagrywać, bo szlifiernia przytrzymała nam blok na regeneracji 1,5 tygodnia. Mamy już większość części, bo powiedzieć, że wszystko to nic nie powiedzieć, bo jest tutaj taki ogrom części, że zawsze może czegoś zabraknąć. Tutaj mamy części za 16 tysięcy. Może starczy, zobaczymy.
Tak.
Tutaj mamy porozbierany silnik, a tu nasz majster.
Dzień dobry. Nie było mnie półtora tygodnia, słuchajcie. A co robiłem? Zbijałem karmnik. <laughs> Może wam Ania później pokaże. Tak, półtora tygodnia trwało tulejowanie tego silnika pod stare tłoki. Tak? Mamy zatulejowany, ja go tutaj zaraz umyję i będę wymiarował, czy jest wszystko dobrze zrobione. Mamy tutaj, to jest pod stare tłoki, tulejowanie wygląda tak, że każdy tłok mamy zaznaczone, na który cylinder wróci i będziemy wymiarowali tłok. Oczywiście ja to najpierw wszystko wyczyszczę, będę wymiarował tłok i przy pomocy średnicówki będę sprawdzał, czy jest zrobione z odpowiednią tolerancją. A dlaczego pod stare tłoki? Słuchajcie, komplet tłoków to jakieś 8000 na tą chwilę. Również poddaliśmy regeneracji korbowody, bo po zmierzeniu okazało się, że mamy na główce korbowodu, na tulejce, luz 6 setek. To jest ogrom, słuchajcie. To jest dużo, dużo, dużo za dużo. Zostały wstawione tulejki główki korbowodu, obrobione i też będę sprawdzał przy pomocy średnicówki przede wszystkim, czy nie ma jaja, bo raz mi się zdarzyło, że po odbiorze takich korbowodów po regeneracji się okazało, że jest zrobione źle, że mamy jajo. Nie w pionie, a w poziomie. W momencie, gdy korba została zamontowana w maszynie ściśnięta, obrobiona i w momencie rozprężenia zrobił się za duży luz. Także sprawdzimy korby, sprawdzimy tłoki, luz między tłokiem a cylindrem, pomyję wszystko i przystąpię do składania.
Piotrek, a czemu korbowodów nowych nie zakładamy, skoro tyle zabawy i takie problemy?
Słuchajcie, tłoki jakieś 8000 nowe, tak, do tego silnika, korby chyba z 7 kosztują, nie wiem, co mam jeszcze, tam mamy 16 tysięcy, no to liczcie, no to się robi zaraz, robią się takie koszty, że taki remont silnika może kosztować nawet i 50 tysięcy. Do tego oczywiście nowy rozrząd z oryginału, wszystko zakładamy z oryginału, ten silnik oczywiście tyle nie wyjdzie, ale jeżeli byśmy się rozpędzili bardzo mocno, 50 koła, słuchajcie, jak nic i z tym się musicie liczyć. Zrobić fałkę to nie jest przede wszystkim takie proste i nie jest tanie, bo trzeba liczyć, tak jakbyście robili dwa silniki.
Głowice mamy tu. Głowice zostały obrobione u mnie, splanowane, obrobione gniazda zaworowe, dotarte zawory i wymienione uszczelniacze. Głowice są splanowane 5 setek, tak jak został blok również splanowany. Też 5 setek mam tutaj zapisane, tak? Czyli razem mamy dychę. I teraz dobieramy do tego grubość uszczelki pod głowicą. Nie, że było planowane to i to i zaraz grubsza uszczelka o jeden otwór, o jeden karb. Mierzymy występ tłoka, zmierzymy i do występu tłoka dobieramy grubość uszczelki. Prawdopodobnie będą tutaj uszczelki 3 karbowe. Także myję najpierw wszystko, poczyszczę, wymiaruję, jak będzie wszystko w porządku, zaczynam składać. Obserwujcie.
Bierzemy się do pracy.
Bierzemy się w końcu do pracy. A może Ania Wam pokaże karmnik teraz. <laughs> Chodźcie. A co z Infiniti? No Infiniti cały czas w zawieszeniu, silnik wyjęty, już wisi na stojaku. Mam jakieś tam wiadomości prywatne, dostaję, że to chłodniczka EGR i czy już zdiagnozowałem, że to na pewno chłodniczka. Słuchajcie, przed wyjęciem silnika, w ogóle przed rozebraniem tego samochodu, ja sprawdziłem tą chłodniczkę EGR i to nie jest chłodniczka EGR w Infiniti. Tu na 90% jest uszczelka, aczkolwiek może być pęknięta głowica. A zobaczcie, jaki karmiczek. <laughs> Także tak się nudziłem.
Tak się mąż nudził.
Wszystko wysprzątane, że tak powiem, ale podjąłem decyzję, że nie rozbiorę dwóch fałek jednocześnie, bo to będzie później dla mnie kara. Tym bardziej, że takiego silnika jeszcze nie rozbierałem. Także biorę się za składanie Audi. Wy oglądajcie. Pozdrawiam wszystkich.